Dzień dobry. Dzisiaj chciałem powiedzieć coś na temat mojego małego kompana, który spędza ze mną w kuchni mnóstwo czasu. Gotowanie jest swoistą terapią. Wiele ludzi, którzy ma problemy ze skupieniem się, z nerwami, często znajduje ukojenie w gotowaniu i to wcale nie jest tylko moja opinia, ale też profesjonalistów. Dobrze jest też spędzać czas ze zwierzętami. Niestety ja nie mogłem sobie sprawić psa, ponieważ moje dzieci mają na sierść alergię, ale odkryłem oto to jako doskonałą alternatywę. Bardzo wdzięczne stworzonko. Mój ma na imię Burrito. Spędza w zasadzie ze mną cały dzień, patrząc się w okno lub na to, co robię. Ma też dobry gust kulinarny, ponieważ je głównie rukole i bazylię, czasem jakiegoś robaka. Jest bardzo przyjazny i leniwy. W każdym razie każdemu polecam, zwłaszcza na początek przygody z terrarystyką, ponieważ agamy brodate, jako jedna z niewielu jaszczurek, w dzień żeruje, a w nocy śpi. Więc kiedy wy się kładziecie spać, on będzie spał. Kiedy wstaniecie, będzie już gotowy, żeby spędzić z wami trochę czasu.